Witamy serdecznie po raz trzeci, Komenda Miejska Policji we Wrocławiu, aspirant Kawalec Michał, e, Komenda Miejska. Witam Państwa bardzo serdecznie. E, dzisiaj tematami, którymi będziemy się poruszali, będziemy rozmawiali, będzie bezpieczeństwo seniorów, e, znakowanie rowerów e, oraz mm, takie szkolenie z cyberzagrożeń przepracowane przez pracownika Narodowego Banku e, Polskiego. Bezpieczeństwo seniorów, drodzy Państwo, cały czas dochodzi do przestępstw na szkodę osób starszych. Seniorzy są szczególnie narażeni na, na to niebezpieczeństwo. Musimy na to zwracać uwagę. I teraz rzecz, która jest bardzo ważna. W chwili obecnej obowiązuje Narodowy Spis Powszechny Ludności i Mieszkań, który odbywa się od pierwszego kwietnia do trzydziestego września. Obecnie obowiązuje trzy metody spisu. Najbardziej powszechny i taki, który jest najbardziej bezpieczny, jest to samo spis internetowy. Wchodzimy na stronę Głównego Urzędu Statystycznego i tam się logujemy i tam możemy wykonać nasz spis, który jest obowiązkowy. Kolejnym, jak gdyby, kolejną metodą spisu jest spis poprzez telefon. Podam numer telefonu teraz, na którym będziemy mogli się dodzwonić i tam ten spis przeprowadzić. dwadzieścia dwa dwieście siedemdziesiąt dziewięć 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 dziewięć. Jeszcze raz podaję dwadzieścia dwa dwieście siedemdziesiąt dziewięć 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 dziewięć. I po ten numer dzwonimy i tam możemy taką krótką rozmowę odbyć bądź umówić się na kolejny termin dogodny dla nas, żebyśmy mogli tego spisu dokonać. No i taki najbardziej mm, niebezpieczny ze względu może zdrowotnego, ale też, że mamy kontakt z inną osobą, którą też musimy zweryfikować, jest spis przy wykorzystaniu rachmistrza, czyli pracownika Głównego Urzędu Statystycznego, ale ten spis odbywa się w naszym domu, czyli tę osobę musimy wpuścić do naszego domu i, i jak gdyby ten spis dokonać. Co musimy zrobić, żeby ten spis był bezpieczny z naszej strony? Jeżeli taka osoba przyjdzie do nas do domu, zapuka do naszych drzwi, musimy zweryfikować tę osobę. Przez wizjer patrzymy, e, czy to jest ta osoba, która, za którą się podaje. E, Sprawdzamy legitymację, czy ta legitymacja ma oznaki, e, ma znaki jakiegoś przerobienia, przeróbki. Jeżeli jest imię, nazwisko, e, zdjęcie, numer legitymacji, e, te wszystkie dane musimy jak gdyby uzyskać od tej osoby i dzwonić na ten numer, który wcześniej podałem, do Głównego Urzędu Statystycznego. Możemy zweryfikować tą osobę. Jeżeli ta sytuacja wydaje nam się podejrzana, bądź ta osoba nie chce nam podać swojego imienia, nazwiska, bądź legitymacja nie jest tak, jak powinna wyglądać, możemy zadzwonić na numer, więc powinniśmy zadzwonić na numer sto dwanaście do naszego dyżurnego Komendy Miejskiej Policji we Wrocławiu i powiadomić go o tym fakcie, podać swoje imię, nazwisko, podać adres, gdzie jest dana miejsce, dana, dana, dana sytuacja i wtedy przyjedzie patrol i zweryfikuje tą osobę, czy to jest faktycznie rachmistrz. Oczywiście możemy postąpić inaczej, czyli jeżeli ta osoba jest po drugiej stronie drzwi, możemy się umówić na inny termin. Proszę przyjść za dwa dni, za trzy dni o dogodnej naszej godzinie i wtedy już jesteśmy pewni, że, że ta osoba faktycznie jest rachmistrzem, bo wydaje mi się, że złodziej bądź osoba podająca się za, za rachmistrza, a chce nas okraść, nie przyjdzie na ten powiedzmy trzeci dzień, czwarty dzień, bądź możemy też zweryfikować tą osobę, że proszę podać imię, nazwisko, numer legitymacji i proszę przyjść za cztery dni. Ja w tym czasie zweryfikuję panią, pana i będziemy taki, będziemy mogli odbyć spokojnie rozmowę. Więc ten narodowy spis powszechny ludności mieszkań ogólnie jest bezpieczną formą spisu, ale musimy być na baczności, musimy zweryfikować tę osobę i ja polecam, żeby ten spis odbywał się internetowo przy pomocy e, sąsiada, sąsiadki bądź członka rodziny. Wtedy jesteśmy pewni, że spis został dokonany, no i nie mamy bezpośredniego kontaktu z osobami, których nie znamy. Drodzy Państwo, cały czas dochodzi, tak jak powiedziałem na początku, do przestępstw na szkodę osób starszych przy wykorzystywaniu tak zwanego parawanu, gdzie osoba podaje się za pracownika e, spółdzielni mieszkaniowej, banku, e, poczty, wchodzi do naszego domu. Jedna osoba zagaduje seniorkę bądź seniora, druga osoba e, przeszukuje mieszkanie, szuka drogocennych e, rzeczy. Więc e, musimy na to zwracać uwagę, żeby nie wpuszczać osób postronnych do naszego domu. To jest bardzo ważna rzecz. E, często jest na mm, klatkach schodowych taka informacja, e, ponieważ przekazywaliśmy plakaty, e, przekazywaliśmy ulotki na dane dzielnice e, bądź na spółdzielnie mieszkaniowe, które informują właśnie o tym zagrożeniu. Jeżeli ktokolwiek będzie przebywał Państwo na klatce schodowej, bądź będzie obserwował mieszkania, coś wydaje się podejrzanego, proszę zadzwonić na numer sto dwanaście, powiadomić nas o tym fakcie. Odpowiednie służby na miejsce przyjadą, zajmą się tematem, wylegitymują tę osobę, zweryfikują tę osobę, tak żebyście Państwo mogli czuć się bezpieczni. Tak naprawdę nie ma zgłoszeń, na które by komenda miejska czy dyżurny nie reagował. Każde zgłoszenie jest zweryfikowane, sprawdzane Więc nie ma takiej możliwości, że Państwo zadzwonicie, że ktoś jest na klatce, przebywa, a my nie przyjedziemy na miejsce i nie zweryfikujemy tego tematu. Kolejnym zagadnieniem, którym dzisiaj będziemy się dzisiaj zajmować, troszkę jest inne niż zawsze, ale chciałem Państwu też powiadomić, ponieważ już pogoda nam na to pozwala, czyli Twój rower, Twoja własność. Program Komendy Miejskiej Policji we Wrocławiu, który funkcjonuje od kilku lat. Zachęcam Państwa do znakowania rowerów. Na czym ten program polega? Należy się zgłosić na dany komisariat. Wcześniej proszę zadzwonić do dyżurnego Komendy Miejskiej bądź do swojego dzielnicowego, zapytać się o możliwość zweryfikowania, umówić się na kolejny dzień, przyjechać z rowerem, z dowodem osobistym oraz e, fakturą, zaświadczeniem o kupnie tego roweru bądź kartą gwarancyjną, coś co potwierdzi, że to jest Państwa rower. Oczywiście ten rower będzie sprawdzany na miejscu, czy nie jest ukradzony, czy, czy nie jest utracony w wyniku przestępstwa, e, więc jak gdyby jest e, dwutorowo sprawdzany. I co w tym momencie będziemy robili? Przyjeżdżamy z tym rowerem, dyżurny sprawdza ten rower, taki kwestionariusz wypełniamy, twój rower, twoja własność, nasze dane, podajemy numer telefonu. Następnie na rower zostaje nadany taki numer, taka naklejka specjalna, a Państwo otrzymujecie taki dowód tożsamości roweru. I z tym takim dowodem <laughs> należy się poruszać i w trakcie kontroli roweru, w trakcie legitymowania możemy ten taki dokument przedstawić policjantowi, co świadczy, że to jest nasz, nasz rower. Ten program służy do tego, bo często bywa tak, że policjanci odnajdują tak zwaną dziuplę rowerową, mamy dwadzieścia czy dwadzieścia pięć rowerów i potem ciężko nam tych rowerów zwracać, bo nie wiemy, kogo jest ten rower. Mamy, nie mamy zgłoszenia, mamy, e, mamy fizyczny rower, chcemy go zwrócić, nie mamy komu. A jeżeli taki, jeżeli taki, tele, taki rower będzie miał numer R A M, kontaktujemy się z tą osobą i ten rower można zwrócić. Kolejna rzecz, w trakcie, w trakcie kontroli legitymowania policjanci zweryfikują ten rower i okaże się, że osoba, która się porusza tym rowerem, jest inna niż w systemie widnieje na, na, na podstawie tego numeru, to też daje do, do myślenia policjantowi, musi zweryfikować, czy faktycznie tym rowerem porusza się nasz kolega, sąsiad albo syn, czy ten telefon, czy ten rower został skradziony. No i oczywiście trzecia rzecz, która jest bardzo ważna, działa prewencyjnie. Jeżeli złodziej ma ukraść rower, który jest oznakowany, ma zabezpieczenia dodatkowego, niż ten, który nie ma, o, przepraszam, wtedy, wtedy złodziej może wybrać ten, który nie jest oznakowany. Więc ja zachęcam Państwa do tego, żeby znakować rowery.
U nas w Komendzie Miejskiej Policji we Wrocławiu znakowaniem rowerów zajmuje się aspirant Kasper Urbanowicz. Podam numer telefonu czterdzieści siedem osiem siedem sto dwadzieścia pięć czterdzieści dwa. Jeszcze raz podaję czterdzieści siedem osiem siedem sto dwadzieścia pięć czterdzieści dwa. Dzwoniąc na, na ten numer możemy uzyskać szczegółowe informacje, ale też umówić się na znakowanie rowerów u nas w Komendzie Miejskiej Policji we Wrocławiu. Ogólnie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo korzystania z rowerów, musimy się poruszać zgodnie z, z prawem o ruchu drogowym, ale jeżeli chcemy zabezpieczyć nasz rower, dbajmy o niego, zabezpieczajmy go poprzez różnego rodzaju kłódki zabezpieczenia, łańcuchy, uloki, co mamy, żeby ten telefon, żeby ten rower zabezpieczyć. Nie przechowujmy na klatkach schodowych w miejscach łatwo dostępnych, ponieważ często złodziej wchodzi na klatkę, obserwuje nasze rowery i wybiera dogodną porę, dogodne miejsce, żeby ten, żeby ten rower ukraść. Trzecim tematem, którym dzisiaj będziemy się poruszać, który będziemy dzisiaj omawiać, będzie cyberzagrożenia. Jest to temat bardzo powszechny i teraz w dobie, w dobie koronawirusa korzystamy z internetu, korzystamy, korzystamy z transakcji internetowych coraz częściej. Dzisiaj na nasze spotkanie specjalnie nagrał nam się pracownik Narodowego Banku Polskiego, który przedstawi te najważniejsze tematy zagrożeń. Jednocześnie informuję, że Komenda Wojewódzka Policji we Wrocławiu razem z Komendą Miejską realizuje program z Narodowym Bankiem Polskim odnośnie bezpieczeństwa seniorów oraz innych też osób w cyberprzestrzeni. Także zachęcam Państwa do obejrzenia tego filmu. Już.
Dzień dobry, witam Państwa na szkoleniu dotyczącym bezpiecznego korzystania z kart płatniczych. To szkolenie jest częścią projektu edukacyjnego Cyberbezpieczny Senior prowadzonego przez Komendę Wojewódzką Policji we Wrocławiu oraz Narodowy Bank Polski. Ja chciałbym Państwu przedstawić kilka informacji, na które, które pomogą Państwu zwrócić uwagę na, na bezpieczne korzystanie z kart płatniczych oraz przekazać informacje i co należy zrobić, jak się zachować w momencie, gdy taką kartę utracimy bądź zgubimy. Więc przede wszystkim musimy sobie powiedzieć, czym jest karta płatnicza. Otóż karta płatnicza jest niczym innym niż tylko kluczem, dostępem do naszych pieniędzy. I tak samo, gdy mamy gotówkę, chronimy ją przed innymi.
Zamykamy ją w sejfach, trzymamy ją gdzieś w bezpiecznym miejscu. Tak samo z kartą płatniczą musimy dołożyć wszelkich starań, aby, aby bezpiecznie z niej korzystać i za, zapewnić bezpieczeństwo tej karty. Więc przede wszystkim przy płatnościach, na przykład gdzieś, gdzie płacimy w miejscu publicznym, pamiętajmy, że nie wolno nam stracić z oczu tej karty, czyli jeżeli gdzieś płacimy, to po prostu trzymamy tą kartę w ręce w taki sposób, żeby nie afiszować się z nią, nie, nie, nie pokazywać jej i na pewno nie dajemy jej nikomu, żeby ktoś poszedł do terminalu zapłacić, tylko sami przytykamy bądź wkładamy do terminalu kartę i, i wpisujemy wtedy kod PIN. Kod PIN właśnie. Kod PIN jest naszym zabezpieczeniem, które powinno być tylko i wyłącznie znane nam. To są cztery cyfry, które warto byłoby, aby były troszeczkę bardziej skomplikowane niż jeden, dwa, trzy, cztery bądź cztery jedynki. Należy zapamiętać. Jeżeli ktoś ma problemy z zapamiętywaniem, boi się, że zapomni, można to zapisać. Dobrym pomysłem jest, aby zapisać to w formie na przykład numeru telefonu jakiegoś, jak, jak, jakiegoś takiego w naszej książce telefonicznej, gdzie na przykład pierwsze cztery cyfry bądź ostatnie cztery cyfry jest to kod PIN i tylko my o tym wiemy, że ten numer telefonu to jest właśnie zaszyfrowany kod PIN. Bardzo niedobrym pomysłem jest zapisywanie tego kodu PIN na naszej karcie płatniczej, a, a, a tak się czasami zdarza, ponieważ z chwilą, gdy ją zgubimy, nieuczciwy znalazca ma dostęp do naszych pieniędzy. Nie najlepszym pomysłem jest również zapisywanie tego kodu PIN na jakiejś kartce, wizytówce i trzymanie tego w portfelu, gdzie trzymamy również karty. Tych kart może być więcej. Przeciętny Polak ma ponad dwie i pół karty statystycznie, więc możemy mieć ich więcej, do każdej jest jakiś PIN, więc dobrze byłoby zapisywać to w taki sposób, aby to było tylko dostępne dla nas i absolutnie nie udostępniamy tego kodu PIN nikomu, nie dajemy nikomu karty i nie podajemy kodu PIN z prośbą o to, żeby wypłacił nam pieniądze. Przy wypłacie gotówki z bankomatu pamiętajmy, żeby zasłonić ręką klawiaturę, tak żeby nikt nie podejrzał tego, tego kodu. Przestępcy korzystają z takich różnych nakładek, mikrokamer, które umożliwiają sczytanie karty, naszego paska magnetycznego karty, ale żeby sklonować tą kartę i wypłacić pieniądze, potrzebują kodu PIN, więc starają się ten kod PIN poznać. Utrudnijmy im życie jak najbardziej poprzez zasłonięcie ręką klawiatury w momencie, gdy wpisujemy kod PIN. Przyłożymy staranności do tego i będziemy troszeczkę bezpieczniejsi.
Przy kontaktach z bankiem, który wydał nam kartę, pamiętajmy, że bank nigdy do nas nie wysyła maili, nie dzwoni do nas, nie wysyła nam es em esów z prośbą o podanie jakichkolwiek danych z tej karty. Nigdy bank nie będzie chciał od nas numeru karty, daty ważności tej karty, bądź tego kodu C V V dwa, który jest z tyłu karty, a który jest potrzebny do płatności online dokonywanych w internecie. Jeśli takie maile, telefony, es em esy się pojawiają, należy je zignorować, usunąć, nigdy tam nie wchodzić i nigdy nie klikać na linki, które w tych mailach są podane. Jeśli jesteśmy przy płatnościach online, to pamiętajmy, że takie płatności online dokonujemy tylko i wyłącznie ze strony, która jest szyfrowana i zabezpieczona odpowiednim certyfikatem. Więc sprawdzamy adres strony. Jeśli zaczyna się od liter H T T P S, to T S na końcu świadczy o tym, że to jest strona zabezpieczona, szyfrowana. Mamy taką zieloną kłódeczkę, też tam możemy kliknąć na tą kłódkę, zobaczyć nazwę certyfikatu. On powinien brzmieć tak samo jak, jak strona, na której jesteśmy. Jeżeli wszystko się zgadza, to jest ok i możemy tej płatności dokonać bezpiecznie. Jeśli dokonujemy płatności kartą w, w internecie, to pamiętajmy, że jest to bezpieczniejsze dla nas niż płatność przelewem. Dlatego, że jeżeli trafimy na jakiegoś nieuczciwego sprzedawcę towarów lub usług, to płatność przelewem jest dla nas trudna do uzyskania. Natomiast jeżeli zrobimy taką płatność kartą, to istnieje coś takiego jak usługa chargeback i, i w, jeśli płacimy kartą, to w przypadku, gdy tej usługi bądź towaru, za który zapłaciliśmy kartą, nie otrzymamy, nie wchodzimy w spór prawny z tym nieuczciwym dostawcą, tylko przekazujemy sprawę do banku, który wydał nam kartę i to bank przejmuje nasze, nasze prawa do tego i bank zwraca nam pieniądze, a sam już sobie dochodzi z tym nieuczciwym dostawcą usług lub towarów swoich, swoich pieniędzy. Więc jest to dla nas dużo bezpieczniejsze niż przelew i możemy, możemy śmiało tą kartą płacić. Co się stanie w przypadku, gdy zgubimy kartę? Ktoś może z niej korzystać, więc najlepiej ją zastrzec. Bardzo często jest to sytuacja stresowa, więc możemy nie pamiętać numeru banku, który nam wydał tą kartę, więc zapamiętajmy jeden numer, na który dzwonimy w przypadku takiej sytuacji. To jest numer osiem dwa osiem osiem dwa osiem osiem dwa osiem.
Bardzo proste do zapamiętania. Jest to infolinia, gdzie zostaniemy poproszeni o podanie tylko nazwy banku, który wydał nam kartę i tam już zostaniemy skierowani do tego banku, aby zastrzec kartę. Więc jest to duże uproszczenie i pamiętajmy, że po zastrzeżeniu karty nie będziemy już mogli z niej korzystać, dlatego najpierw dobrze sprawdźmy, czy ta karta nie leży gdzieś, nie wypadła nam gdzieś w domu, w samochodzie, czy, czy na pewno jej, na pewno ją straciliśmy w sposób stały. Jeśli tak, to, to musimy ją zastrzec i pamiętajmy, że od momentu zastrzeżenia wszystkie płatności, które zostaną dokonane tą kartą, to za te płatności odpowiada już bank, więc zastrzeżmy ją jak najszybciej, jeżeli tylko się upewnimy, że na pewno albo ją zgubiliśmy, albo zostaliśmy okradzeni. Ja myślę, że te kilka takich porad pozwoli Państwu czuć się troszeczkę bezpieczniej przy korzystaniu z płatności kartami płatniczymi i dziękuję Państwu bardzo.
Okej. Witam ponownie. Jeżeli chodzi o nasze szkolenia odnośnie wszelakiej informacji na temat bezpieczeństwa, musimy też wiedzieć o tym, że te informacje, które się u nas pojawiają o tym, co mówimy, należy przekazywać dalej. Musimy pamiętać o tym, że nasza babcia, nasza sąsiadka, nasz, nasza mama, tata też są w jakimś tam stopniu zagrożeni, więc jeżeli my, wiedząc, mając taką informację, nie przekazujemy dalej tego, możemy, możemy powiedzmy mieć wpływ na to nasze bezpieczeństwo naszych dziadków, dlatego zachęcam Was do tego, żebyśmy przekazywali <laughs> dalej informacje, które uzyskaliśmy, daną wiedzę, którą zdobyliśmy. Jeżeli będą jakiekolwiek pytania na temat zagrożeń w internecie bądź zagrożeń dla seniorów, zachęcam do naszego spotkania, tak samo online, możemy się spotkać w wirtualnym świecie bądź, bądź u nas w Komendzie Miejskiej Policji. Przekażemy takie informacje, przekażemy jakieś tam ulotki, plakaty na jakąś daną dzielnicę, żeby tę informację rozpowszechnić. Kolejne spotkanie na naszym kanale odbędzie się siódmego czerwca, które będzie tak samo poświęcone bezpieczeństwu seniorów, ale co spotkanie poruszamy inny temat, więc na to spotkanie też będziemy poruszali na temat bezpieczeństwa osób seniorów. Będziemy się cały czas poruszać w tej przestrzeni, ale całkowicie też inny temat poruszymy, poruszymy, o czym dowiedzicie się Państwo na następnym spotkaniu. Z mojej strony to tyle. Dziękuję za spotkanie i wysłuchanie. Do zobaczenia.